Dzień dobry.
Dzień dobry, panie dyrektorze.
Już jesteś?
No jak widzisz.
A to proszę rozesłać faksem według rozdzielnika.
Dobrze.
Napijesz się herbaty albo kawy?
Nie, dziękuję.
Czy mi się wydaje, czy nie ucieszyło cię zbytnio rozpoczęcie roku szkolnego?
Nawet nie wysiadłem z samochodu.
Jak to?
Podjechałem pod szkołę, ale Beata już tam była, z ojcem Jasia.
No i co z tego? Nie widziałeś się z dziećmi od dwóch tygodni.
No ale ona tak to wszystko zorganizowała, że czułbym się tam jak intruz. Jeszcze przy jej nastawieniu na pewno byłaby przykra i złośliwa.
Jak zwykle.
Zachowuję pozory, ale czuję przecież, że wyraźnie próbuje odsunąć mnie od dzieci. Najpierw posłała je na wakacje z Rafalskim, a potem sama z nimi wyjechała.
Współczuję ci, kochanie. Ale może w tej sytuacji wyskoczylibyśmy gdzieś po pracy. Zrelaksujesz się, odpoczniesz.
Nie, nie dzisiaj. Jednak dzisiaj spotkam się z dziećmi. Przepraszam. Słucham? Tak, proszę połączyć.